Dzień dobry, witam Was. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak łatwo kroi się poliwęglan, nie używając do tego żadnej piły ani niczego. Po prostu w warunkach domowych możemy dociąć sobie poliwęglan, jak tylko chcemy. Ja w tym momencie mam poliwęglan 16. Będę używał profilu jako sobie prowadnicy i do tego jeszcze byśmy potrzebowali zwykłego nożyka do tapet. Cała historia, musi być nożyk ostry, oczywiście. Cała historia polega na tym, że ten nożyk, tnąc poliwęglan, nie możemy cisnąć mocno. Nie możemy cisnąć ze względu na to, że będzie nam się on zacinał. Przykładamy sobie, wymierzamy sobie odległość, jaka powinna być, wymiar całego poliwęglanu, przykładamy sobie coś długiego, może być poziomica, może być cokolwiek innego, aby było proste. Przykładamy nożyk i lekko go ciągniemy i kilka ruchów takich powtarzamy, tylko muszą one być dosyć szybkie. Tak jak słyszymy, nasz poliwęglan zaczyna się już ciąć. Mamy pierwszą warstwę przeciętą, oczywiście odkładamy sobie i teraz musimy go przełamać. Jak go już przełamiemy, to docinamy sobie drugą stronę. Oczywiście robimy tylko tutaj taką małą szparkę, żeby nam ten nożyk nie zjeżdżał i krzywo nam się nie kroiło, tak? Tak samo, szybkimi ruchami, szybkimi ruchami i mamy poliwęglan odcięty równiutko, tak jak powinien być. Co jest atutem takiego cięcia? Jest takiego cięcia atutem to, że nie ma wiórów. Nie, w komory nam nie wchodzą wióry, chociaż powinniśmy to teraz sprężarką przedmuchać, żeby nie było w komorach właśnie wiór. Czasami zdarza się woda, bo trzymają te poliwęglany na składach na dworzu, czasami się zdarza woda, albo po prostu zapomnieliśmy, tak jak ten, zabezpieczyć sobie poliwęglanu, tak? Zwykłą taśmą, taką klejącą, zaklejamy jedną, drugą stronę i już tam się nie będzie kurzyć. Ani żaden pył, żaden wiór, nic się nie będzie nam dostawać. Mam nadzieję, że dużo pomogłem.
Tak samo kroimy wzdłuż. Wzdłuż jest dużo prościej, bo nie musimy aż tak mocno się napinać, żeby go później przełamać te komory. Komory się same łamią, tylko tniemy sam brzeg. Jak już czujemy, że nam skacze nożyk po tych komorach, przełamujemy go i odcinamy drugą stronę płaską poliwęglanu i jest wszystko w porządku. Co jeszcze mogę powiedzieć o poliwęglanie? Błąd robią ludzie z napisem. Tak jak tutaj jest, napisy są, to jest część zewnętrzna odporna na UV, a tutaj nie ma napisów. To jest część wewnętrzna, którą kładziemy po spód, bez napisów, napisy na wierzch. I co jeszcze widziałem takiego ciekawego, to nie są przedmuchiwane, są zanieczyszczone te poliwęglany, a często się nawet zdarzają i bardzo mocno porysowane. Także też trzeba uważać, żeby ta folia była w całości i żeby ona nie była gdzieś tam złuszczona, no bo będziemy go rysować, tak? Dzięki bardzo, do następnego, do usłyszenia. Zapraszam do subskrypcji i oczywiście wciskajcie dzwoneczek i łapeczka w górę i będziemy lecieć z następnymi filmami. Na razie.